Praeteritus, rozdział ósmy. Piaski czasu. Pustynia. Gdzie, gdzie ja jestem? Nigdy się do tego nie przyzwyczaję, powiedziała do siebie Ashera. Rozejrzała się dookoła. Wszędzie był szary piasek i dużo starych, suchych drzew. Zobaczyła z oddali postać. Hej! Słyszysz mnie? Halo! Krzyknęła. Kto to? Szepnęła tajemnicza postać z oddali. Nagle zaczęła się teleportować w przypadkowe miejsce, aż stanęła tuż przy Asherze. Człowiek? Tutaj? Przecież już niczego nie ma! <laughs> Powiedziała szalona kobieta w czarnej, starej szacie, czarnych włosach i zielonych oczach. Ashera poczuła niezwykłą moc towarzyszącej tej postaci. Była przytłaczająca. Nie jestem pewna, czy jestem człowiekiem. Kim ty jesteś? Dlaczego jesteś tutaj sama? Zapytała ją Ashera. Kim jestem? Jestem wszystkim, jestem czasem, jestem miejscem. Niewykluczone, że jestem też tobą. A może to ty jesteś mną? <laughs> Odpowiedziała szalona kobieta. Gdzie my jesteśmy? To miejsce jest puste. Ten dziwny szary piach. Nigdy czegoś takiego nie widziałam. Gdzie? Raczej kiedy? <laughs> To przyszłość. Pusta przyszłość życia każdego Boga. W samotnym świecie pełnym popiołów, wszystkiego, co mogło dawać szczęście. Popatrz, teraz nie ma nic. A teraz? Visco, Praeteritus Avar. Nagle szary piasek zaczął przekształcać się w piękną lazurową trawę. Drzewa wypuściły liście. Pojawiły się zwierzęta i niewielka, pełna ludzi wioska w oddali. Teraz jest pięknie, czyż nie? <laughs> Nie podoba mi się, że tutaj jesteś, zakończyła kobieta poważnym tonem. Ashera zapobiegawczo wykrzyczała zaklęcie tarczy. Hanule Hagen! Po czym nie spuszczała kobiety z oczu. Kobieta popatrzała na Asherę złowrogo. Zaśmiała się w duchu. Jakie to życie jest przewrotne. Użyłam zaklęcia z przeszłości przeszłość, a stoi przy mnie Praeteritus. Do tego ma swoich wyznawców. Czyżby Pani Niebios zawitała w moje progi? Stanęła tuż przed Asherą, wyciągnęła rękę w kierunku jej szyi, ale napotkała na swojej drodze barierę. No tak, magia obronna. W zasadzie to nawet nie jestem zaskoczona. W końcu wypowiedziałaś zaklęcie. Skąd wiesz o moim pochodzeniu? Jesteś do mnie bardzo podobna. Różnimy się od siebie chyba tylko kolorem oczu. W poprzednich odłamkach głosy mnie nie poznawały. Ty jesteś inna. Kobieta patrzyła na Asherę z pogardą. I ja byłam Praeteritus. Jestem Donum i będę Postea. Albo może Praepostere. <laughs> ha. Zaśmiała się złowrogo. A ty zapomniana? Zostałaś przypomniana. Jakie to wszystko przewrotne. Asherdus, nadal nie jesteś tu mile widziana. Kobieta wskazała na Ashera i powiedziała donośnym głosem: Kaduesh! Z jej dłoni wyleciały trzy ogniste jaskółki i uderzyły w tarczę Ashery. Ta kucnęła pod naciskiem wybuchu. Ogień? Przytłaczająca moc. Dlaczego mnie atakujesz? Nie zrobiłam ci nic złego. I skąd znasz moje imię? Zapytała ją osłabiona Ashera. Kobieta popatrzyła na Asherę, drwiąco jej zaśpiewała. Imię, imię, la la la, skąd znam twoje imię? Nie wiem. Może dlatego, że jestem wszędzie i wszystkim. Może jestem tobą, a może to ty jesteś mną? Lepiej uważaj, zaraz coś cię mocno może zaboleć. Kaduesh! Ponownie wypowiedziała zaklęcie ognia. Tym razem Ashera uniknęła ataku i powtórzyła zaklęcie tarczy. W odpowiedzi na atak szalonej kobiety powiedziała: Jesteś strasznie irytująca. Nie będziesz mnie atakować. Shiha num! Paraliżująca mgła powędrowała w kierunku kobiety. Ta jednak szybko się przemieściła w inne miejsce. Myślisz, że dosięgniesz mnie takimi tanimi sztuczkami? Wielka Pani Niebios puszcza w moim kierunku swoje bączki. <laughs> Co chcesz mi tym zrobić? Udusić? Drwiła kobieta z Ashery. Jesteś arogancka. Zaczynasz mnie denerwować. Nikt nie będzie do mnie zwracać się w taki sposób. Zdenerwowana Ashera wypowiedziała zaklęcie jeszcze raz. Shiha num kadu esh! Tym razem dodała zaklęcia ognia. Z jej ciała we wszystkich kierunkach zaczęły rozszerzać się fale ognistej mgły, które spopieliły całą okolicę w mgnieniu oka. A, jesteś jeszcze bardziej szalona niż ja. Nie mieszaj tak zaklęć. Zniszczyłaś tą piękną okolicę i podpaliłaś mi suknię. Kobieta otrzepywała swoją szatę z ognia. W tym momencie Ashera krzyknęła: Shihanum! Mgła spłowiła ciało szalonej, paraliżując ją natychmiast. Sprytna jesteś, a cwana. W zasadzie czego mogę się spodziewać po kimś takim? W końcu zawsze byłaś najlepsza. Nie mogę się ruszyć. Zdobyłaś znaczną grupkę wyznawców. Shiha! Ashera w mgnieniu oka zregenerowała wszystkie zniszczenia, których dokonała. Podeszła do sparaliżowanej kobiety, usiadła obok niej i zaczęła rozmowę. Teraz mi nie uciekniesz. Porozmawiamy sobie. Odpowiesz mi na wszystkie pytania. A zaczniemy od tego, kim jesteś i kim jestem ja. I co o mnie wiesz. No już dobrze. I tak zamierzałam ci powiedzieć. Po prostu lubię się troszkę zabawić. Szczególnie, że nie robiłam tego od wieków. Od czego tu zacząć? Może od... Lehagen! Tarcza natychmiast uwolniła kobietę z zaklęcia Ashery. Nie martw się, nie ucieknę. Posiedzę sobie w tej bańce razem z tobą, Asherdus.
Kobieta usiadła naprzeciwko Ashery i patrzyła jej głęboko w oczy. Wiesz, połączymy się niedługo. Jak już zrozumiesz wszystko i mnie zaakceptujesz. Zauważyłaś? Poprzednie fragmenty siebie też musiałaś zaakceptować. Patrząc na twoje moce, były pomniejsze. Asherdus. Też mam na imię Asherdus. Jak my wszystkie. Nie powiem ci wszystkiego. Każda z nas trzyma fragment pamięci. Ja jestem tym fragmentem, który odpowiada za moc czasu i ognia. Zamilkła na chwilę i posmutniała. Nie jestem dobrą cechą. Jak możesz się domyślić. Bo widzisz, harmonia musi zostać zachowana. Nikt nie jest tylko dobry. Myślę, że o tym się nieraz przekonałaś, bo nie wierzę, że zawsze panujesz nad swoimi emocjami. <laughs> Ze mną będzie to jeszcze trudniejsze. Powiem ci tylko, że zostałyśmy zrzucone. Upadek był bolesny. Gdy leciałyśmy na ziemię, jej magia nas uderzyła, roztrzaskałyśmy się. Wypuściłaś nas i każda poleciała w innym kierunku. Mieszkańcy tej planety nazywają nas nadludźmi, bo mimo tego, że jesteśmy do nich podobni, to przewyższamy ich siłą, intelektem, sprawnością i urodą. <laughs> Ashera patrzyła na zielono oką lekko zmieszana. Jak to rozdzieliłyśmy? Nie rozumiem. Skoro jesteś mną, to jak to możliwe, że was straciłam? Zapytała. Jak nas wszystkie zbierzesz, to zrozumiesz. Musisz nas zebrać, inaczej sobie z nim nie poradzisz. Ona jest zbyt potężna. Na samą myśl dostaję dreszczy. Podeszła nas z zaskoczenia. Zaklęła nas w przedmiocie. Znalazłaś go, ale w tym czasie i ona znalazła ciebie. Zrzuciła cię, a ty nas opuściłaś. Gdy upadłaś na ziemię, ona musiała zrobić ci coś złego, bardzo złego. Byłyśmy w nicości bardzo długo. Niezliczony czas, zapłakała. Już spokojnie, coś na to poradzimy. Czy zdradzisz mi swoje, nasze moce? Zapytała. Nie. Wszystko przyjdzie z czasem. Dziękuję, że mnie znalazłaś, mimo że jestem chyba najbardziej szalona. <laughs> Zielono oko zbliżyła się do Ashery i mocno ją przytuliła mimo aktywnych tarcz. Ashera nagle zobaczyła, że jest sama i trzyma w ręce kawałek drewna. Od pozostałych wyróżniał się tym, że miał rysunek łzy. Podświadomie Ashera uniosła rękę wysoko nad siebie. Wtedy okrążyły ją złote łańcuchy i opuściła świat w artefakcie. Kaplica. Czujecie to drżenie? Coś jest nie tak. Coś się dzieje z Asherą. Zapytał zaniepokojony Bonzo. Fale ognia! Szybko! Wody! Wszystko zaczyna płonąć! Wykrzyczał brat Szofu. Braciszkowie wybiegli z kaplicy do pobliskiej studni, by napełnić wiadra i szybko ugasić pożar wywołany przez mgłę, która wydobywała się z bariery Ashery.
Jest go coraz więcej. Musimy uciekać. Nie damy rady tego ugasić. Ta moc jest zbyt destrukcyjna. Szybko, uciekajmy z kaplicy! Krzyknął Oszu. Tachim zapytał. Co z ludźmi? Przecież zostali w bibliotece. Nic im nie będzie. Nawet zawalenie całej kaplicy nie jest w stanie uszkodzić biblioteki. To magiczna konstrukcja. Uciekajmy! Odpowiedział mu szybko Szofu. W czasie, gdy wybiegli, ogień nagle zaczął znikać. Pojawiła się szara mgła, która zaczęła wszystko odtwarzać. Szofu złapał się za głowę i krzyknął. Na najświętszą światłość! Co się właśnie wydarzyło? Blato mu odpowiedział. To jest właśnie moc Ashery. Gdy pierwszy raz była po drugiej stronie, zdenerwowała się i wywołała tam negatywną magię. Złą na tyle, że Tachim prawie stracił nogę, jak nie życie. Myślę, że ona wie, co robi. Ma świadomość tego, że jeżeli wewnątrz użyje złej magii, to ma wpływ też na to, co dzieje się na zewnątrz. Dlatego użyła tej mgły, która regeneruje wszystko. Szofu patrzył na to z przerażeniem w oczach. Pozostali braciszkowie też byli wszystkim zszokowani. Nagle zrobiło się bardzo cicho. Usłyszeli potężny huk. Niebo zaczęło jakby pękać. Zewsząd zaczęły dobiegać jęki przemienionych i ryki siewców. Brat Nils zaczął panikować. Już po nas! Magiczna moc artefaktu przestała działać. Musimy wrócić do biblioteki, schronić się z pozostałymi ludźmi. Tachim zaczął go uspokajać. Bracie, spokojnie, nie trać wiary. Ashera nas ocali. Póki jest we władaniu artefaktu, jakoś sobie poradzimy. W momencie, w którym wypowiedział te słowa, Ashera wybiegła z kaplicy i krzyknęła do wszystkich. Do środka! Natychmiast! Hanu Lehagen! Ashera uniosła się nad kaplicę. Jej skóra aż świeciła od magii, oczy migotały na złoto, a ręce okrążone były stadem świetlików. Stworzyła potężną barierę dookoła całego miasteczka. Wszyscy jej towarzysze, zamiast wbiec do kaplicy, jak prosiła, zdębieli i nie mogli oderwać od niej wzroku. Ashera powoli opadła na ziemię. Prosiłam, byście się schronili w kaplicy. Czy ja mówię w obcym języku, czy co? Odpowiedziała z lekką irytacją, po czym dodała: ach, no tak. Przejmując moc artefaktu, odzyskałam część pamięci i tą jedną cechę. Wybaczcie, z każdym kolejnym fragmentem będę trochę się zmieniać. Bonzo na nią popatrzył i powiedział z lekkim uśmiechem: przez chwilę miałem wrażenie, że jesteś moją żoną. <laughs> Co się wydarzyło, Ashero? Twoja moc znacznie wzrosła. Przez tą barierę nie słychać nawet jęków przemienionych i siewców, którzy wcześniej byli uwięzieni w tej tajemniczej magii artefaktu. Tak, Bonzo, moja moc wzrosła. Trochę pamięć też mi wróciła. Nadal nie wiem wszystkiego, ale dzięki wam, bo to wasza zasługa, moi drodzy, moja moc jest coraz potężniejsza. Bariera spokojnie powinna wytrzymać na długo. Myślę, że na trochę tu zostaniemy. Będziemy stopniowo ratować wszystkich, którzy próbują się przebić do miasta. Jak już będzie bezpiecznie, wyruszymy w dalszą podróż. Muszę znaleźć wszystkie fragmenty tej układanki.
Wszyscy weszli do kaplicy. Ashera poprosiła, by zebrać mieszkańców. Chciała z nimi posiedzieć, poznać ich i opowiedzieć, czego się dowiedziała. Tam w środku była rozległa pustynia. Tak mi się wydawało. Prawda była trochę inna. Były to popioły wszystkiego, co daje nam szczęście i radość. Moja moc, osobowość, którą tam poznałam, opowiadała mi, jak zostałam zrzucona przez kogoś bardzo złego. W trakcie upadku straciłam artefakt, który chciałam odzyskać. To właśnie jego fragmenty mnie wzywają. To moja moc i moja pamięć uwięziona w magicznym przedmiocie i rozdarta na wiele części. Niestety nadal nie pamiętam, jak to się stało. Wierzę, że dzięki wam uda nam się zacząć prawdziwą walkę o odzyskanie harmonii w tym świecie. Jesteście moją siłą i moim szczęściem, moimi przyjaciółmi. Z tłumu zaczęły wydobywać się głosy szacunku i uwielbienia. Część ludzi zaczęło klękać i dziękować Asherze. Tylko proszę was, bo będę w was strzelała kulami ognia. Żadnego klękania i traktowania z wyższością. Mam poczucie winy, że to wszystko mogło wydarzyć się przeze mnie. Jeżeli tak, to zrobię wszystko, by to naprawić i odzyskać wasze zaufanie. Ktoś z tłumu się odezwał. Ashero, nie musisz nas przepraszać. Znamy legendy o nadludziach. Jeżeli ktokolwiek powinien przepraszać, to właśnie my. Straciłaś swoją moc, dlatego że wieki temu ludzie przestali wierzyć i żyli swoim życiem. Ta kaplica była w ruinie. Dopiero gdy zaczęły się przemiany i ataki, a artefakt się uruchomił, zadbaliśmy o nią. Nabraliśmy wiary, że jednak magiczne fragmenty zostawione przez nadludzi, a raczej zgubione przez ciebie, to nie tylko bajki dla dzieci. Tłum zaczął mu przytakiwać. Ashera się zakłopotała, złapała Fumiego i powiedziała: Dziękuję wam. Teraz pójdźmy odpocząć, wyśpijmy się. Blato, Bonzo, Tahimie, czy mogę was prosić o czuwanie? Moja moc nie powinna zniknąć, ale gdyby coś się wydarzyło... Odezwała się kolejna osoba z tłumu. Nie pani. Wszyscy będziemy czuwać. Straż miejska wejdzie na mury i będzie kontrolować, co się dzieje za jej granicami. Jeżeli zobaczymy coś podejrzanego, to od razu cię o tym powiadomimy. Możesz na nas liczyć. Straż? Jak cię zwą? Masz umundurowanie? Zapytała go Ashera. Oficer Morisztow, jaśnie pani. Znaczy wybacz, Ashero. Moi ludzie zadbają o bezpieczeństwo na murach. To jest ich obowiązek. Dla ciebie, Ashero, zrobią to z jeszcze większym zaangażowaniem. Dziękuję, Mori. To bardzo miło z twojej strony. Czy mogę prosić strażników o wystąpienie? Z tłumu wyszło siedem dobrze zbudowanych, wysokich mężczyzn. Ashera klęknęła przed nimi i powiedziała: Dziękuję wam za waszą służbę i poświęcenie. Proszę, pozwólcie, że użyczę wam mojej magii. Zapewni wam bezpieczeństwo i doda sił. Ashera wstała i użyła zaklęcia Shiha Num Lehagen. Delikatna mgiełka świetlików okrążyła każdego ze strażników. Pani, nie musisz przed nami klękać, znaczy Ashero, dziękujemy. To dla nas zaszczyt.
Strażnicy się rozeszli na swoje posterunki, mieszkańcy do swoich domostw. Ashera z przyjaciółmi zatrzymała się w pobliskiej karczmie. Gospodarz był bardzo podekscytowany, że wszyscy odzyskali głód i łaknienie. Dzięki temu znów mógł robić to, co lubi najbardziej, czyli karmić i poić. Wszyscy zaczęli spokojnie kłaść się do snu, gdy nagle całą okolicę ogarnęło trzęsienie ziemi. Ashera się zerwała z łóżka. Tarcza! Coś się zbliża. To nie są przemienieni ani siewcy. Funi! Gdzie jesteś, Funi? Lis szybko przebiegł do Ashery. Cały drżał, popatrzył jej w oczy. Ashi, boję się. Ona tu jest. Ashi. Kto tu jest, Funi? Co się dzieje? Czuję jakąś przytłaczającą obecność. Ale czyją? Ashera wybiegła z karczmy. Towarzysze razem z nią. Wszyscy popatrzyli w niebo i pękającą jak szkło barierę. Nad tarczą zobaczyli mroczną postać. Kobietę w sukni z eterycznej mgły. Trzymała w ręku połyskujące na fioletowo berło. Wzięła ostrożny zamach na tarczę, ale ta jeszcze wytrzymała. Ashera szybko wzmocniła zaklęcie Hanu Lehagen Num. Postać wyraźnie się zdenerwowała. Było słychać wściekły, demoniczny kobiecy wrzask.
Asherdus! Tym razem mi nie uciekniesz. Już wiem, gdzie jesteś. Ten świat należy do mnie.
Ashera, gdy usłyszała te słowa, poczuła ukłucie w sercu i ból głowy tak silny, że nie potrafiła utrzymać się na nogach. Nagle wstała, oczy jej zaiskrzyły i krzyknęła: Hekata! Raz ci się udało, drugi raz ci na to nie pozwolę! Uniosła się nad ziemię. Przeskakiwały dookoła niej pioruny. Wystawiła obie ręce w kierunku tajemniczej kobiety i krzyknęła: Yldyrym! Nagle z dłoni Ashery wystrzelił potężny piorun. Przeszedł przez barierę, nie naruszając jej, i przeleciał obok kobiety. Ta w odpowiedzi powiedziała: Było blisko. Następnym razem, Asherdus, następnym razem cię dopadnę. Po czym zniknęła bez śladu.